Hej, w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić. Zaraz się okażę, o Boże. Jakby króciutki live, który nie jest na żywo. Chodzimy, patrzymy w oto tych pięknych przyjaciół. Czekaj. Oto tych pięknych przyjaciół. Włączamy przyjaciół i zapraszamy osoby. Nie do końca zapraszamy. Ale najpierw chodzimy w moi przyjaciele i chciałabym pozdrowić. Czekajcie, muszę tak zrobić. Kurde. O. I chciałabym pozdrowić jedną osóbkę. Mm, oto tą osóbkę. O tą. Innej nie. O tą osóbkę bardzo pozdrawiam. Bajo!